Cześć wszystkim! Dzisiaj opowiem pokrótce, jak wygląda wyłanianie nowego rządu oraz ile w Polsce można zarobić za dwa tygodnie pracy. Zapraszam. Jak wszyscy dobrze wiemy, piętnastego października w Polsce odbyły się wybory do Sejmu, których wyniki widzicie właśnie na ekranie. trzynastego listopada, czyli miesiąc później prawie, prezydent Andrzej Duda powierzył misję utworzenia nowego rządu dotychczasowemu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Oznacza to, że premier dostał kolejne czternaście dni na zebranie nowego zespołu, który to musi złożyć przysięgę przed prezydentem. Łatwo policzyć, że od trzynastego listopada czternaście dni mija w poniedziałek dwudziestego siódmego listopada. Od dnia zaprzysiężenia nowego rządu premier Mateusz Morawiecki ma kolejne czternaście dni na wygłoszenie w Sejmie expose, po którym posłowie zagłosują nad udzieleniem rządowi wotum zaufania. Jak oficjalnie wiadomo, Prawo i Sprawiedliwość nie dysponuje większością w Sejmie, a to oznacza, że prawdopodobnie nowy rząd nie uzyska wymaganej większości. W takiej sytuacji konstytucja przewiduje drugi krok, w którym to kandydata na premiera przedstawia grupa posłów składająca się z co najmniej czterdziestu sześciu osób. Dany kandydat musi zostać wybrany przez Sejm większością bezwzględną, czyli taką, w której kandydat otrzyma więcej głosów za niż tych przeciw i tych wstrzymanych razem. Dla uproszczenia, jeżeli głosów będzie sto, sześćdziesiąt z nich będzie za, trzydzieści przeciw, a dziesięć się wstrzyma, to wynik głosowania będzie sześćdziesiąt do czterdziestu i wtedy ci, co głosowali za, mają większość bezwzględną. Wtedy nowo wybrany szef rządu przedstawia Sejmowi program działania oraz proponowany skład Rady Ministrów, których również musi przegłosować Sejm. Na drugi krok Sejm ma czternaście dni. A jeżeli to się nie uda, to wtedy prezydent powołuje premiera i rząd, a do wotum zaufania potrzebna jest już tylko zwykła większość. Czyli taka, w której wracając do przykładu, kiedy za będzie dziesięć osób, przeciw osiem, a osiemdziesiąt dwa się wstrzymają, to wynik głosowania będzie dziesięć do ośmiu, ponieważ głosy wstrzymujące się nie liczą. W każdym kroku udział w głosowaniu musi wziąć co najmniej połowa posłów, co oznacza, że zagłosować musi minimum dwustu trzydziestu posłów, aby głosowanie było legitne. Co ważne, jeżeli w trzecim kroku również nie uda się stworzyć nowego rządu, to prezydent musi skrócić kadencję Sejmu i zarządzić wybory. Ale No właśnie, ale wracając do wyników wyborów. Tym razem mamy bardzo ciekawą sytuację, gdzie wygrani są przegranymi, przegrani wygranymi, a ci, co nie chcieli dołączyć do żadnej ze stron, mają najgorszy wynik i najmniej mandatów, ale co ciekawe, gdyby weszli w koalicję z którąkolwiek partią, to by nawet nie weszli do Sejmu. Mówię tu o Konfederacji, która uzyskując siedem przecinek szesnaście procent przebiła próg pięciu procent dla pojedynczej partii, ale nie przebiłaby progu ośmiu procent dla partii będącej w koalicji. Prawo i Sprawiedliwość faktycznie te wybory wygrało, samodzielnie zdobywając trzydzieści pięć przecinek trzydzieści osiem procent głosów i uzyskując sto dziewięćdziesiąt cztery mandaty, zaś druga jest Koalicja Obywatelska, która posiada trzydzieści przecinek siedem procent głosów i sto pięćdziesiąt siedem mandatów. Jednak PiS, aby posiadać większość w Sejmie, wciąż potrzebuje minimum trzydziestu siedmiu głosów, więc potrzebna jest koalicja. Kłopot PiS polega jednak na tym, że wraz z K O Donalda Tuska w koalicji znalazły się dwie kolejne partie z wynikami sześćdziesięciu pięciu mandatów Trzeciej Drogi i dwudziestu sześciu mandatów Nowej Lewicy, co łącznie daje dwieście czterdzieści osiem mandatów, a PiS ma tych głosów sto dziewięćdziesiąt cztery. Zostaje Konfederacja, ale ta z kolei posiada tylko osiemnaście głosów, co przy założeniu, że nikt z konkurencji nie da się kupić PiSowi, i tak nic nie pomoże, zresztą samej Konfederacji byłoby to totalnie nie na rękę. Z punktu widzenia Konfederacji dołączenie do PiS kompletnie nic nie daje, a wizerunkowo nastąpiłby srogi upadek, bo to oni obiecywali żadnych koalicji. Myślę, że w tej chwili dokonaliby samozniszczenia na własne życzenie, dołączając do PiS. Tak więc, już po wyborach wiadomo było, że PiS nie będzie miał większości i chociaż premier Mateusz Morawiecki chwali się wszędzie, że stworzy rząd, bo ma większość, to sytuacja w Sejmie mówi coś zgoła odmiennego. Wymaganą większość natomiast ma Donald Tusk wraz z koalicjantami, którzy już od początku deklarują, że mają gotowy plan działania i mają premiera i mają ministrów i pomimo zgłoszenia tego prezydentowi, który doskonale wiedział, jak wygląda sytuacja, mimo wszystko postanowił powierzyć tworzenie rządu Mateuszowi Morawieckiemu. Przejdźmy zatem do meritum. Premier Mateusz Morawiecki w poniedziałek dwudziestego siódmego listopada zaprzysięży nowy rząd przed prezydentem, a następnie będzie miał czternaście dni na przegłosowanie go w Sejmie. Ale jak przed chwilą mówiłem, to jest to raczej nierealne. Więc będzie to rząd tymczasowy, który będzie bez żadnych ograniczeń pełnił swoje obowiązki aż do czasu, gdy prezydent powoła kandydata wybranego w drugim kroku.
Nie jest żadną tajemnicą, że tym kandydatem będzie Donald Tusk. Wyliczając czternaście dni od dwudziestego siódmego listopada, najbardziej realna data zaprzysiężenia Donalda Tuska to trzynastego grudnia. Jednak to do tego czasu rząd tymczasowy będzie funkcjonował, a co za tym idzie, zatrzym-, otrzyma zarówno wynagrodzenie, jak i odprawę po zakończeniu pracy. Przejdźmy zatem do części, w której powiem Wam, jak w dwa tygodnie zarobić kupę kasy. Pensję premiera i ministrów reguluje rozporządzenie prezydenta w sprawie szczegółowych zasad wynagrodzenia osób zajmujących kierownicze stanowiska państwowe. W tym miejscu zacytuję artykuł z portalu interia kropka p l, do którego link jest w opisie, ponieważ nie chcę tu niczego przekręcić. Zarobki członków rządu zależą od kwoty bazowej wskazanej w obowiązującej ustawie budżetowej. Kwota ta w budżecie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok dla osób zajmujących kierownicze stanowiska państwowe wynosi jeden tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych czterdzieści dwa grosze. W przypadku ministrów kwotę tę mnoży się razy siedem przecinek osiemdziesiąt cztery. Dodatkowo członkom rządu przysługuje dodatek funkcyjny, który mnoży się razy dwa przecinek dziesięć. Oznacza to, że ministrowie zarabiają około siedemnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć złotych brutto. Do tego w przypadku tych ministrów, którzy są posłami, dochodzi dieta parlamentarna w wysokości czterech tysięcy trzydziestu trzech złotych brutto. Nawet kilkutygodniowy okres działania nowego rządu upoważnia premiera i ministrów nie tylko do wynagrodzenia, ale także do odpraw. Ich wysokość uzależniona jest jednak od kilku czynników. By dostać pełną pulę pieniędzy po zakończeniu misji w rządzie, trzeba spełnić podstawowy warunek, nie podjąć żadnej pracy. Dotyczy to również pracy w Sejmie, za którą przysługuje wynagrodzenie w postaci uposażenia poselskiego. Jeśli poseł pobiera wynagrodzenie z Sejmu, odprawa z rządu nie jest bezwarunkowa. Wtedy przysługuje dodatek wyrównawczy. Jeżeli się pracuje i otrzymuje wynagrodzenie niższe niż pensja ministra, to wtedy odprawa wynosi tyle, ile równowart-, równowartość tej różnicy, mówi profesor Andrzej Jackiewicz. W tej sy-, sytuacji, w której byli ministrowie będą zarabiali tyle samo lub więcej co w rządzie, nie dostaną ani odprawy, ani wyrównania. Wysokości odpraw uzależnione są od stażu w rządzie. Jeśli wynosi on dłużej niż rok, odprawa to równowartość trzech pensji ministra. Jest ona wypłacana przez trzy kolejne miesiące.
W przypadku ministrów, którzy zostali posłami, każda suma zostanie pomniejszona o kwotę uposażenia poselskiego, czyli dwanaście tysięcy osiemset dwadzieścia sześć złotych sześćdziesiąt cztery grosze brutto, a największe odprawy dostaną ci ministrowie, którzy są w rządzie dłużej niż rok, a nie pełnią mandatu posła. W takiej sytuacji są minister klimatu i środowiska Anna Moskwa, minister finansów Magdalena Rzeczkowska oraz minister bez teki Włodzimierz Tomaszewski. Mogą oni dostać około pięćdziesiąt trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem złotych brutto. Ci ministrowie, którzy pełnili funkcję w rządzie od trzech do dwunastu miesięcy, otrzymają odprawę w wysokości dwóch pensji, co z kolei z ministrami, którzy nie byli wcześniej w rządzie, w Radzie Ministrów, a zostaną członkami tymczasowego rządu Mateusza Morawieckiego? W przypadku stażu krótszego niż trzy miesiące ministrom przysługuje odprawa w wysokości jednej pensji, czyli około siedemnaście przecinek osiem tysiąca złotych brutto. Sam premier Mateusz Morawiecki otrzyma wyrównanie, jako że dostał się do Sejmu i otrzymuje uposażenie oraz dietę. W jego przypadku wyniesie ono około dwudziestu trzech tysięcy złotych brutto za trzy miesiące. Czyli jak sądzę, pomimo że nowi ministrowie będą pracowali tylko dwa tygodnie, to dostaną odprawę w wysokości miesięcznego wynagrodzenia. Całkiem fajny biznes. No bo jeżeli dostaną kasę za dwa tygodnie, czyli połowę pensji, a cała pensja jest odprawy, no to mają półtorej pensji za dwa tygodnie pracy. A tak oddzielnie, moim zdaniem PiS robi wszystko, żeby przy tej władzy się utrzymać, bo chyba jeszcze nie dotarło, że skończyła się już sielanka i jeżeli wierzyć opozycji, to zacznie się rozliczanie, a po ośmiu latach PiSu w Polsce jest z czego się tłumaczyć i za co rozliczać. Można by o tym nagrać oddzielny odcinek i nie byłby on zbyt krótki. I wiem, że teraz mogą najechać na mnie fanatycy PiSu, ale trudno. Ja już nie wiem, jak przemawiać do tych ludzi. Nie twierdzę, że Tusk będzie lepszy niż Morawiecki, ale Morawiecki wysoko postawił poprzeczkę i mam nadzieję, że Polacy o tym nie zapomną. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, a ja dziękuję za oglądanie do końca i pozdrawiam. Cześć.